Zanim przyjdzie pastor Roger i podzieli się z nami słowem, ja tak tytułem wstępu chciałem podzielić się z wami paroma myślami tak przed wieczerzą, którą będziemy spożywać. Bo wieczerza jest na pamiątkę tego, co wydarzyło się 2000 lat temu. Da? I gdy Jezus złożył swoje życie w ofierze za nas, przelał swoją świętą krew za to, żebyśmy my mogli być zbawieni. I dzisiaj chciałem tak krótko podzielić się z wami takimi paroma myślami na temat tego właśnie, co wydarzyło się wtedy, 2000 lat temu, gdy Jezus przyszedł na ten świat, ale jak zresztą mówiliśmy niedawno, bo były święta, Nowy Rok, mówiliśmy o tym, jak Jezus przyszedł na ten świat jako dziecko, ale ten żłobek byłby tylko żłobkiem, byłby tylko piękną historią, gdyby nie było krzyża. Tak naprawdę ten żłóbek, w którym przyszedł Jezus i krzyż łączy taki nieprawdopodobny Boży plan, który objawił się 2000 lat temu. Bo Jezus przyszedł, żeby oddać swoje życie za nas. I tak gdy wczoraj o tym myślałem, czym podzielić się tutaj z wami do tej wieczerzy, tak pomyślałem o tych nieprawdopodobnych rzeczach, które wydarzyły się właśnie na krzyżu Golgoty, gdy Jezus oddawał swoje życie za nas. Jezus tam wypowiedział siedem takich rzeczy, które były tak nieprawdopodobne. Jego ostatnie słowa, które wypowiedział, będąc tam na tym krzyżu. Słowa, w których tak wiele mówią o tym, po co On przyszedł na ten świat i to, co to oznacza dla nas. I chciałem tak krótko przejść przez te 7 rzeczy, że nie będziemy długo, bo dzisiaj będziemy słuchać pastora Rogera, ale chciałem, żebyśmy przyjrzeli się tym 7 ostatnim słowom, które Jezus wypowiedział, wisząc na krzyżu. Pierwsze znajdujemy w Łukasza 23:34. Gdy Jezus powiedział: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Wiecie, jakie nieprawdopodobne słowa. Ja myślę, że to są uda mi się to przedstawić w tym chronologicznym, takiej kolejności, jak to były wypowiadane te słowa. Ale pierwsze te słowa, które On woła do Ojca o przebaczenie dla oprawców, dla tych, którzy zadawali Mu ból, cierpienie, którzy pluli na Niego, którzy szydzili z Niego. Gdy stworzenie zadawało ból i cierpienie swojemu Stwórcy, On modli się o to, aby Bóg przebaczył im. Oto mówi: Ojcze, wybacz im. Wiecie, dla mnie to jest takie nieprawdopodobne, bo to mi mówi o tym, jakie jest Jego serce. Jego serce wobec tych, którzy być może nawet złorzeczą Bogu, są przeciwko Bogu, którzy odrzucają Boga. A jednak Bóg wtedy myśli o nich i mówi: Ojcze, odpuść im, przebacz im.
Być może jest ktoś, kto całe życie bluźnił przeciwko Bogu, był złorzeczył przeciwko Bogu i myśli sobie, dla mnie nie ma miejsca tam u tego Boga. Nie ma nic błędniejszego. Jezus modli się o tych, którzy mu tyle bólu, tyle cierpienia zadawali. I woła, żeby przebaczył. Wiecie, jakie to jest nieprawdopodobne, jakie to jest pokazanie, czym jest to, z czym Jezus przyszedł. Bo gdy w kazaniu na górze, w Mateusza 5,44, On mówi takie ciekawe słowa. Miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Jezus dokładnie na krzyżu pokazał to, że to, co nauczał, było tym, według czego żył. On modli się o tych, którzy go prześladowali. I jak ważne jest to, żebyśmy zrozumieli, jakie jest serce Boga wobec nas, wobec tych, którzy są przeciwko Bogu. Ojcze, przebacz im. Potem mówi następne słowa w Łukasza 23:43. Zwrócił się do tego łotra, który wisiał obok niego i mówi: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Zobaczcie, jakie nieprawdopodobne. Tam Jezus modli się o przebaczenie dla tych, którzy mu złorzeczyli, którzy mu zadawali ból, którzy bluźnili przeciwko niemu. A tutaj modli się o tego grzesznika, który wisiał obok niego. Tego zgubionego człowieka. Tego, który dla wszystkich innych był bez wartości. Najlepiej jakby go nie było, dlatego pozbądźmy się go, bo był zły, był grzeszny, nie nadawał się dla naszego społeczeństwa. A Jezus widzi wartość w duszy tego człowieka, pomimo tego, co robił. I On widzi wartość w duszy każdego człowieka. Być może myślisz o sobie, że jestem takim grzesznikiem, że już nie zasłużyłem na nic. Ale Bóg widzi wartość twojej duszy. I tak jak ten łotr, który wisiał obok Jezusa, powiedział: Jezu, zbaw mnie, wejrzyj na mnie, gdy będziesz tam w niebie. Jezus powiedział do niego: powiadam ci, jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Tak próbowałem sobie wyobrazić ten moment, w którym ten łotr po prostu ostatnim tchnieniem oddaje swoje życie i zamyka swoje oczy. Ale później, gdy otworzył swoje oczy, zobaczył Jezusa, który witał go w niebie. Nie myśl, że jesteś w takim miejscu, w takim stanie, że doprowadziłeś się do takiego rzeczy, już nie ma miejsca dla ciebie. Ten łotr, który wisiał tam na krzyżu, on w swoim życiu wiele dobrego nie zrobił. Jedyne, co zrobił dobrze, to to, że zawołał do Jezusa. Jezus go zbawił. Wiecie, to jest ciekawe, bo Jezus, gdy zaczynał swoją służbę, zacytował te słowa Izajasza 61:1. I że duch Pana nade mną, gdyż namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym opatrzył tych, których serca są skruszone, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie. I to jest dokładnie, gdy On to mówi na początku swojej służby, na końcu swojej służby, gdy wisiał na krzyżu, pokazał, że właśnie po to przyszedł.
Dać wolność tym, którzy są zniewoleni przez grzech. Ty dzisiaj możesz być taki sam. Zawołaj do Niego, tak jak ten łotr. Jezus, zbaw mnie! I zobaczysz, co On niesamowitego zrobi. Później kolejne, trzecie słowa. To jest Jana 19, od 26 do 27. Gdy Jezus zobaczył Marię pod krzyżem i gdy Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego przy niej, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od owej godziny wziął ją ów uczeń do siebie. Zobaczcie, w tej agonii, w bólu, w cierpieniu Jezus kieruje swoje oczy na tych, których serca są tak skruszone, tak złamane. Bo próbowałem sobie wyobrazić serce Marii, jak bardzo było złamane, gdy widziała jej syna, który cierpi i któremu nie może pomóc, którego nie może przytulić, którego nie może ucałować, nie może wziąć na ręce, bo cierpi tam na krzyżu. Jezus widzi jej ból, widzi jej cierpienie, widzi tą skruszoną duszę, tego skruszonego ducha i mówi: ja troszczę się o ciebie, ja myślę o tobie. I mówi do Jana, do tego ucznia, którego miłował: wiesz co, weź ją, traktuj jak ją swoją matkę, zaopiekuj się nią. A do niej mówi: weź, traktuj go jako swojego syna. Jezus troszczy się o skruszonego ducha, który przychodzi do Niego. Wiesz co, gdy przychodzisz do Niego, przychodzisz do Jezusa, On nie odwraca swojego wzroku. On widzi twojego skruszonego ducha, który mówi: Jezus, zbaw mnie, Jezu, potrzebuję Ciebie. On widzi twoją potrzebę i potrafi zatroszczyć się o ciebie. Tam pośród tych wszystkich ludzi, pośród tego tłumu, który tam był pod krzyżem, Jezus dojrzał właśnie tych, których serca były tak skruszone. Później niesamowite jest to, że w czwarte słowa, które Jezus wypowiada, to są słowa, które znajdujemy w Mateusza 27, 46. A około godziny 9 zawołał Jezus donośnym głosem: Eli, Eli, lama sabachtani, co znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jakie nieprawdopodobne słowa. Jezus wziął na siebie wszystkie moje i twoje grzechy. Ile ich nie było, On wziął to na siebie. Ja tak próbowałem sobie wyobrazić, jaki to musiał być straszny czas, gdy Jezus, pomyśl o najgorszym grzechu, który ktoś może popełnić. Ten grzech znalazł się na Jezusie. On wziął go na siebie. Przyjął ten stan tego odrzucenia, w którym Bóg odwrócił się od Niego, żebyś ty nie musiał tego doświadczać. Żebyś ty na wieki nie musiał żyć w tym oddzieleniu od Boga. Dlatego On wziął to na siebie. I na tą krótką chwilę wieczności Ojciec odwrócił się od swojego Syna. Abyś ty nie musiał na wieki doświadczać tego odrzucenia.
Gdy przyjmiesz Go jako swojego Zbawiciela, na wieki będziesz z tym, który ciebie kocha. Później w Jana 19, 28, piąte słowa, które Jezus mówi, widząc, że już wszystko się wykonało, aby się wypełniło Pismo, powiedział: pragnę, pragnę. I wiecie, podali mu wtedy gąbkę nasiąkniętą octem i on skosztował to, wypił to. Ale ciekawe jest to, że w Ewangelii Marka w 15 rozdziale, w 23 wersecie czytamy, że gdy Jezus jeszcze wisiał na krzyżu wcześniej, podano mu wino zmieszane z mirrą, ale nie spożył tego, nie przyjął tego. Później dopiero przyjął to, co mu podali, czyli ocet. I ciekawe jest to właśnie, tak Bóg mi tak pokazał, to tak niesamowicie już mówiłem też o tym niedawno, że mirra była używana nie tylko do namaszczenia zwłok, do namaszczenia chorych, ale też była używana w medycynie jako środek przeciwbólowy, jako antyseptyczny. I ciekawe jest to, że gdy podano mu wino zmieszane z mirrą, on nie chciał tego skorzystać, nie spożył tego, nie wziął tego. I tak myślałem sobie, ciekawe, może właśnie dlatego nie przyjął tego, bo nie chciał żadnego znieczulenia, nie chciał niczego, co by zabrało to, co musi przejść, co musi wycierpieć. On wiedział, że musi wycierpieć za nasze grzechy do końca. Musi tą przejść drogę do samego końca. Nie pójdzie na skróty, nie pójdzie jakimiś łatwiejszymi drogami, coś, co mu pozwoli złagodzić ten ból, to cierpienie, ale on to wszystko przejdzie do samego końca. Nie przyjął łatwiejszego rozwiązania, ale poszedł do końca. Wszystkie nasze grzechy, nasze niegodziwości wziął na siebie i niósł je na tym krzyżu. Dopiero później, w Jana 19:30, gdy już skosztował octu Jezus, rzekł, wykonało się. Wiecie, to jest nieprawdopodobne, bo On mówi tutaj, że dzieło zostało dokonane, ukończone. To, z czym przyszedł 33 lata wcześniej, ukończył to. Dzieło zostało dokonane. Wiecie, w ogóle pierwsze słowa, które Jezus powiedział, które znajdujemy na kartach Biblii, to jest wtedy, gdy miał 12 lat, gdy rodzice zgubili go w świątyni, gdy go później odnaleźli, to on powiedział, słuchajcie, o co wam chodzi? Przecież ja przyszedłem po to, aby czynić to, z czym mnie Ojciec posłał. Czynić wolę swojego Ojca. Ja muszę się tym zajmować. Po to przyszedłem i to wykonam. I tak naprawdę, gdy spotkał Samarytankę i z nią rozmawiał, uczniowie w tym czasie poszli po jakieś jedzenie dla niego, przychodzą, patrzą, a on już ma jedzenie i on mówi, moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał i dokonać jego dzieła. Po to przyszedł i tego dokonał.
I tam na krzyżu to dzieło zostało dokonane. On zapłacił za twoje i moje grzechy. I skoro dokonał, ukończył to dzieło, z którym został posłany, to ja mogę mu ufać, że to, co rozpoczął w moim życiu, on też tego dokona. On będzie wierny. Dlatego ja mogę mu zaufać. I dlatego ostatnie słowa, które Jezus powiedział w Łukasza 23:46, Jezus zawoławszy wielkim głosem, rzekł: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mego. I powiedziawszy to, skonał. Ojcze, moje dzieło zostało zakończone. To, z czym mnie posłałeś, z tym, czym przyszedłem tutaj na ten świat, dokonałem. Dlatego teraz w Twoje ręce oddaję swojego ducha. Znaczy, On mówi, ja oddaję. Oddaję. Robię to, bo kocham tak tych ludzi, że nie mogę sobie wyobrazić, że mógłbym żyć bez nich w wieczności. Kocham ich i dlatego oddaję za nich swoje życie. Czy wiesz, jak wielka jest ta miłość, którą Bóg umiłował ciebie? Że swoje życie oddał za ciebie. Za tych, którzy złorzeczyli, za tych, którzy byli pełni grzechu, którzy wisieli obok na krzyżu, którzy mu zadawali ból, za tych wszystkich, za ciebie i za mnie Jezus oddał swoje życie. Oddał za ciebie to, co miał najcenniejsze, swoje własne życie. Dlatego, gdy będziemy teraz spożywać tą wieczerzę, pomyślmy o tym, co to oznacza dla nas. Że On zrobił to wszystko, oddał swoje życie za ciebie i za mnie. I teraz pytaję, ja sobie zadaję pytanie, co ja Jemu oddaję? Czy ja oddaję Mu to, co mam najlepsze? Czy oddaję Mu resztki z tego, co mi zbywa? A może warto jest oddać Mu swoje życie i powiedzieć: Jezu, moje życie należy do Ciebie. Niech Twoja wola wypełnia się w moim życiu. On tak wiele przeszedł i tak wiele uczynił dla Ciebie i dla mnie. Pomyśl o tym. Teraz, gdy będziemy spożywać tą wieczerzę, pamiętajmy, że wieczerza jest dla tych, którzy przyjęli Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela i dla których Jezus jest tym Zbawicielem. I robimy to, spożywamy tą wieczerzę na pamiątkę właśnie tego, co On uczynił 2000 lat temu. Będąc Mu wdzięczni za to, co uczynił. Dlatego, gdy będziemy teraz spożywać tą wieczerzę, przyjdźmy do Niego. Podziękujmy Mu za to, co uczynił. Bo to jest tak niesamowite, że dzięki temu, co uczynił, my dzisiaj możemy stać, możemy być wolni. Bo tak wielką miłością nas umiłował, że swoje życie za nas oddał. Także zapraszam.